No cześć, Ania zadowolona, ja też wróciliśmy z wakacji i od razu do roboty, bo po prostu roboty jest tyle, że nie wiadomo w co ręce wsadzić. I zobaczcie, jesteśmy przy lawendzie. Już niedawno pokazywałem wam, jak to przyciąć na mniejszym egzemplarzu młoda, a tutaj już normalna lawenda. Taki przychodzi czas, koniec lipca, że trzeba ją będzie przyciąć. Dzisiaj filmik o jak to będzie o rozmnażaniu tej lawendy, ale jeszcze od razu wam pokażę. Po prostu bierzemy, brzydko mówiąc, za habety i ścinamy, tak? Na jaką wysokość? No tu może troszkę tak, o, nawet o połowę można ściąć. Ważne, żeby tutaj młode odrosty były. Naprawdę ona się ładnie odbuduje. Dobra, pyk. Zobaczcie, można nożycami, jak ja to robię, można fachowymi jakimiś tam innymi nożycami, lepszymi. Teraz macie wybór w sklepach ogrodniczych, jest tego mnóstwo, są elektryczne, są takie, owakie, a ja zobaczcie tradycyjnie nożyczki. I robię to w ten sposób. Ładnie, Ania, czy brzydko?
Zakwitnie drugi raz?
Zakwitnie drugi raz. Wrzesień, październik to nawet myślę, że we wrześniu. Tak, no za późno to cięcie też niedobrze, tak, no bo ja tak jak powiedziałaś, Ania, żeby ona zdążyła ładnie zdrewnieć do przed zimą, tak? No, na pewno to ładnie nie wygląda, ale jakoś po wakacjach tak mi się ręka trzęsie. Dobra, nieważne. Tu mamy wycięte lawendy i właśnie z takich przyrościków, troszkę grubszych może wybieramy to co, to, co najlepsze, jak to zawsze w życiu. O, o, taka może być, tak troszkę, żeby... I skracamy ją tutaj. Tu możemy troszkę, jak ja to zawsze robię, naciąć. Możecie dać, wsadzić to w ukorzeniacz. Te dolne listki usuwacie, żeby troszkę tutaj też pobudziło rozwój korzonków i wsadzacie w zwykłą ziemię, aby ważne tylko, żeby była przepuszczalna, nie zbita. O, żeby tak łatwo wchodziła jak u nas tutaj. I robicie sobie, nie wiem, tam dziesięć piętnaście sadzonek. Ile wam tam się potrzeba. Może chcecie zrobić pole lawendowe, no to więcej wtedy tak, możecie dużo takich sadzonek. Nawet jak troszkę tu zdrewniała, to o, pyk, lekko naciąć, te listki tu oberwać i wsadzamy.
Lawenda łatwo się przyjmuje?
Lawenda się dosyć łatwo ukorzenia, także miesiąc, pięć tygodni myślę i będzie, będą e, gotowe już tutaj mm, korzonki.
Ukorzenia. Mhm.
Ważne, żeby tego nie zostawić, tu skrócić. Tak. O, ile tu zapachu to, moi drodzy, masakra. Mnóstwo tego zapachu. Cieniutkie to ktoś powie, no tak, ale właśnie takie cieniutkie bardzo łatwo się ukorzeniają, bo te grubsze już troszkę trudniej. O, Jak dacie ukorzeniacza, na pewno się to ten proces yy, przyspieszy. Tak, tu też można i tu te dolne listki, tu ładnie się to, takie ranki, mini ranki powstają i właśnie tutaj te korzonki puszczą. Ważne jest, żeby te trzymać nie na słońcu absolutnie, w dużym półcieniu, żeby to nie wyschło, bo te pierwsze dwa tygodnie będą kluczowe przy tych sadzonkach. Jeśli to dacie na, na palące słońce, po prostu one wyparują, spalą się, wyschną i będzie po imprezie. Tak trzeba po prostu je też zraszać co jakiś czas, co dwa dni. O, i myślę, że tutaj w tej doniczce wystarczy. Doniczka, zobaczcie, po piwie taka zero cztery piwko małe, tak fajna, bo e, widzicie, czy korzonki już puszczą, to wam tutaj na przezroczystych to będzie widać. Dziurki ważne, żeby były porobione z dołu, żeby one nie pogniły wam z kolei. No i cóż, takich możecie doniczek sobie kufelków zrobić dziesięć piętnaście.
Ja jeszcze dorobię też sobie.
Ania dorobi, ja tu ci zostawiam, Ania. To tyle, moi drodzy. W taki sposób sobie rozmnażacie lawendy i po prostu, jak powiedziałem, najważniejsze jest teraz przechowanie tego w miejscu wilgotnym w miarę, nie za mocno też, żeby grzyby nie, nie ruszyły. I najważniejsze, żeby to wam nie wyschło, czyli miejsce półcień, ale taki naprawdę półcień, żeby te słońce nie paliło tych sadzonek. Jak już one puszczą korzenie, wtedy możecie na bardziej słoneczne miejsce wystawić, ale jak powiedziałem, te dwa pierwsze tygodnie są kluczowe, żeby one wam po prostu te sadzonki nie wyschły. Cześć moi drodzy, pytania w komentarzach. Pozdrawiamy was bardzo serdecznie i do następnego filmiku. Cześć!